Jak raz a dobrze nauczyć się trybów warunkowych? Wyobraź sobie, że siedzisz w swojej ulubionej kawiarni. Ludzie popijają sobie kawę, jedzą ten słodki serniczek. Zakochani patrzą sobie w oczy i trzymają się za dłonie. Ty natomiast jesteś sam przy swoim stoliku, a na nim zamiast smakołyków leży otwarty zeszyt z notatkami. Właśnie po raz setny zastanawiasz się, jak przyswoić materiał na jutrzejszy sprawdzian. I pewnie znów na ostatnią chwilę. Wygląda na to, że tym razem szukasz inspiracji do nauki w zapachu kawy. Być może masz już dosyć tych ultra szybkich, ekspresowych filmików w sieci, które oferują mydło i powidło. Czas płynie, a ty czujesz, że mimo starań efekty nie są zadowalające. Narasta w tobie frustracja i najchętniej rzuciłbyś to wszystko. Nie martw się, nie jesteś sam. Wielu uczniów boryka się z takimi problemami. Tradycyjne metody nauki mogą być mało skuteczne, brak im tej ikry, wigoru, brak właściwej osoby. A co gdybym miał dla Ciebie rozwiązanie? Co gdybyś miał dostęp do nowoczesnych narzędzi, takich narzędzi, które uczyniłyby Twoją naukę bardziej efektywną i przyjemną? Tak się składa, że mam coś dla Ciebie. Jedyny taki na rynku rozbudowany produkt edukacyjny Załapać Tryby Warunkowe. Przy pomocy pytań w formie niewinnych quizów online nauczę Cię tego obszaru gramatyki angielskiej. Do tych quizów są również dostępne ponad 4 godziny nagrań wideo w 15 modułach. Oczywiście Ty też możesz mieć do tego dostęp. Ale to nie wszystko, co mam Ci do zaoferowania. Zostań ze mną i zobacz, co jeszcze dla Ciebie przygotowałem. Tylko mam prośbę. Tym razem nie odpuść sobie tak łatwo. Nadszedł wreszcie czas na zmiany.